A więc zatem zacznijmy sobie, moi drodzy, od clearu. Szczerze mówiąc, standardowo jak nagrałem ostatnimi czasy poradnik do wszystkich dżunglerów, mniej więcej jak się czyści dżunglę i tak dalej, postanowiłem właśnie, że zrobię to standardowo, czyli zrobię reda. Jak widzicie, zrobię sobie reda, wilki, Eliską robię potem blue, żabę mam trzeci level, jest minuta, 2 minuty 48 sekunda dokładnie. Zmierzam na bota, wracam potem na żuka. W taki sposób to wyglądało. I teraz chciałbym wam przedstawić jedną drobnostkę taką, ale również ważną. Zobaczcie na to zagranie, które się zaraz tutaj stanie. Jak widzicie, Irelia znajduje się w tym krzaku. Co ja robię jako Eliska? Puszczam pająka, wypycham ją z tego krzaka i stawiam warda. Momentalnie ona nie wie, że w tym miejscu znajduje się wizja i dzięki czemu ja ją widzę, mogę sobie cofnąć od razu po orakle i w ten sposób mieć przewagę nie tylko w zasadzie na ganku, ponieważ ta orakla, z tego co mi się wydaje, ma cooldowna 60 i w zasadzie w momencie jak czyścimy całą naszą dżunglę, zrobimy sobie trzeci level i wbijemy po prostu na bota wraz z oraklą. Jeśli chodzi o taki standardowy clear i tak dalej, to Eliską staram się głównie clearować za pomocą W. Oczywiście jakoś tam pod invade i tak dalej się nie przygotowuję, więc żadnego kokona na pierwszym poziomie nie biorę, bo po prostu to się według mnie nie opłaca. Jeśli chodzi o clear, to standardowo Sion, czyli top laner, mi pomógł. Jeśli gracie Eliską, starajcie się zaczynać od strony red side'u, ponieważ ona potrzebuje autoataków. Nie oszukujmy się, jakieś cedeki i tak dalej. No, sprawia to mi przyjemność i tak dalej, mieć CDR-a na niej, ale szczerze mówiąc, w pierwszym fazie gry polecam wam zrobić reda. Potem standardowo w ogóle przełączę sobie na kamerę, zamiast tak kręcić myszką. Potem standardowo, jak widzicie, zrobiłem sobie po prostu wilki bez zbędnych problemów. Zawsze staram się zniszczyć dwa małe wilki na samym początku. Plusem jest to, że na teraz w tym sezonie, w zasadzie w presezonie, dostarczają one 15 golda. Wcześniej dostarczały 10 oraz za wilka chyba gold został lekko zwiększony, co jest mega fajną teraz przewagą. I szczerze mówiąc, mam zagwozdkę, czy naprawdę golemy się opłaca robić od razu po redzie, ponieważ golemy dostarczały kiedyś 10 golda i to była prawdziwa farma złota. A jeśli chodzi o teraz, to tak naprawdę tego złota jest naprawdę niewiele, jest chyba zmniejszone aż o połowę. Więc wiecie, to jest trochę lipa. Jak widzicie, w zasadzie w momencie robienia blue mamy 60 many, używaliśmy wtedy pająka i tak można powiedzieć, przez chwilę kajtowaliśmy tą żabę, żeby Q nam się odnowiło i w zasadzie widzicie, jest druga minuta 53 sekunda, mamy trzeci level i albo możemy zmierzyć na mida, albo zmierzyć na bota. I w zasadzie jesteśmy jeszcze chwilę przed żukiem, co daje nam niesamowitą przewagę. I zobaczcie, co ja teraz zrobiłem.
Zmierzam, jako iż widzę, że mój się Yasuo bije z Malphitem na midzie i nie oszukujmy się, jest on trochę low. Postanowiłem, że po prostu zgankuję. Jak widzicie, no niefortunnie nie udało się przewidzieć flesza przeciwnika. Co prawda Sion tam niestety zginął na topie, ale to nic, nie przejmujemy się. Zaczynam podejmować się ofensywnego trybu gry. Po prostu podejmuję się wszelakiej wizji. Jak widzicie, Orakla została zrespiona, czyli mamy teraz fajną przewagę. Amumu zmierzył na ganka na topa, boże, na mida, przepraszam. Jak widzicie, zabiliśmy go z łatwością, mamy 1-0. Fakt faktem, na tego Malphite'a nie udało się niestety wygrać. Ja od razu wam zaspoileruję, ponieważ mogę to lekko przewinąć, ponieważ tutaj się bejtowaliśmy non-stop. Ja po tym minionie miałem czwórkę i myślałem, że podołam jego w zasadzie jego obrażeniom, ale jak widzicie, niestety padłem. Także przejdziemy sobie trochę dalej, albo w zasadzie poczekamy. Też napiszcie mi, guys, w komentarzu, czy w zasadzie chcecie, żebym omawiał całą powtórkę w przyspieszonym tempie, czy w zasadzie mówić wam najważniejsze elementy, bo jeżeli mam być szczery, zawsze poradniki robiłem w sposób taki, że po prostu obserwowałem grę na bieżąco i ją cały czas komentowałem. W taki sam sposób teraz mogę robić z powtórkami, więc możecie dać znać, czy wam jest to obojętne, czy nie, bo szczerze mówiąc mi jest to obojętne i tak oglądam tą powtórkę albo jestem w trakcie gry, to staram się ją omawiać na bieżąco, nieważne w którym momencie i tak dalej. Po prostu już tak kwestia przyzwyczajenia. Jeśli chodzi o gameplay, który przed chwilą zobaczyliście, zrobiłem żuka, bo to rzecz najważniejsza, ponieważ my z Amumu razem wywaliliśmy się w early game. No nie oszukujmy się, mamy tutaj teraz 1 do 1 tyle samo farmy. W momencie, kiedy ja widziałem, że on już padł i w zasadzie ja też umarłem, kupiłem sobie mobility, żeby być po prostu szybkim, mobilnym w early game, szybko gankować różne linie. Postanowiłem, że zrobię dolnego żuka, bo sądziłem, że Amumu zacznie właśnie od tej strony. Jak widzicie, Amumu jest na raptorach, podjęliśmy się żuka, mamy przewagę. Co teraz robię? W tym momencie roamuję bardzo szybko na kolejnego żuka, żeby po prostu mieć przewagę w złocie, tak? Nie oszukujmy się, przewaga w złocie jest naprawdę ważna. W tym samym czasie Amumu w przeciągu, kiedy zrobiłem dwa kampy, on zrobił ledwo co jeden i fakt faktem to był Amumu pod press the attack, więc też trochę unlucky. I jak widzicie, zrobiłem od razu ganka na topie, jest 5 minuta, 20 sekunda. Jak widzicie, niesamowite placementy i place'y i tak dalej pozwoliły mi zabić tą Irelię wraz z Sionem. Także mamy 5 do 4.
Byliśmy przy dwóch fragach, Amumu przy jednym. Mamy piąty level po pinku, on ma w zasadzie nadal czwórkę. I możemy podjąć się ofensywnego trybu gry po raz kolejny, czyli znowu zgankować mida, albo po prostu wejść do dżungli przeciwnika. W tym przypadku postarałem się przynajmniej zrobić ganka po raz kolejny Yasuo, bo nie oszukujmy się, pod Yasuo matchup na Malphite jest bardzo ciężki, więc każda pomoc się przyda. I jak widzicie, cały czas spamowałem tymi pingami i tak dalej, żeby pomogli, bo nie oszukujmy się, no. Non-stop pingować ich to masakra, no ale na szczęście udało się zabić. Mogę sobie lekko gierkę przyciszyć, żeby mi nie przeszkadzała. Jak widzicie, w zasadzie zabiliśmy Malphite'a. Mamy 1-1-2, szósta minuta, więc przy trzech fragach byliśmy, a Mumu w tym momencie, widząc tą całą sytuację, postanowił stealować mi dżunglę, ale szczerze mówiąc, i tak jestem do przodu z expem. Nie, przepraszam, on jest do przodu z expem, bo ma o 10 farmy więcej. Natomiast my tego expa możemy z łatwością nadrobić, bo zbytnio problemu z tym nie mam. Także myślę, że możemy sobie lekko przyspieszyć gameplay. W momencie, kiedy zobaczyłem, że mój bottom potrzebuje pomocy, bo nie wiem, czy zauważyliście przed chwilą, on potrzebowali pinga, zapingowali na mapie, że potrzebują helpa. Jak widzicie, kolejny gank udało się w zasadzie zabić, tym razem skilla zdobyła Senna. I w tym momencie powinienem się cofnąć do bazy, ponieważ mam chyba 1500 golda, z tego co pamiętam, podczas tego i możemy się podjąć niesamowitych zakupów. I w zasadzie resetuję się, kupuję sobie książkę, kupuję sobie pinka, czyli miałem, przepraszam, 1000 golda, czyli te 3 asysty dostarczyły mi około 300 zł, to jest nawet ok. Oczywiście pierwsze co raszujemy to po mobilitach, raszowaliśmy item do dżungli. Jak widzicie tutaj totalnie randomowy frag udało się zdobyć na Amumu, to nie było akurat trudne. Co dziwne, zdziwiła mnie to naprawdę Irelia, ponieważ zamiast ona uciekać, postanowiła w zasadzie czyścić te miniony, co w zasadzie nie wiem, na czym miało wyglądać i w jaki sposób to miało działać. No ale zabiliśmy, mamy kolejnego fraga, mamy 3-1-3. Mamy niesamowitą przewagę nad dżunglerem. Fakt faktem, że on ma 43 farmy, a ja mam 36, ale jak widzicie sfarmiłem sobie topa. Z łatwością mogę się podjąć kolejnego żuka. Zauważcie, że Amumu ani razu nie wziął żuka. Ja już wziąłem po raz kolejny, chyba trzeci albo czwarty raz żuka w tej grze. Co mi dało w zasadzie, no każdy żuk daje po 100 golda, czyli łącznie 400 golda wyfarmiłem z samego żuka, tak? Czyli przewaga w złocie nad tym Amumu jednak jest.
Jak widzicie, kolejny gank w zasadzie na midzie. To chyba się właśnie nie udał, albo udał się w małym stopniu. W sensie udał się w małym stopniu, no generalnie przeżyłem, ale było to trochę risky, nie powiem, że nie. Jak widzicie zresztą sami. Także mamy w sumie 3-1-3, jesteśmy już warci według gierki 150 golda. Jest to nawet przyzwoity wynik, jak na moje. W sensie, wiecie, early game polega na tym, żeby zdominować rywali w przeciągu pierwszych 10 minut. Myślałem nad tym, że w sumie na początku dosyć słabo mi szło, ale szczerze mówiąc, jak byłem przy 6 fragach na 9, w tym samym momencie w zasadzie pomogłem topowi wygrać totalnie linię, ponieważ on ma 2-1, a Irelia nie wie, co naprawdę budować, bo ma dwa longswordy i dwa Doran's Blade'y. Bottom, szczerze mówiąc, jak tam widzieliście, pingował cały czas o helpa i dwa ganki dostał z tego Draven ma 3 fragi, więc myślę, że ten early game naprawdę dobrze zagrałem, jeśli chodzi o tą grę. Potem już było tylko lepiej, ale zresztą za chwilę zobaczycie, o co mi chodzi. Na samym początku, podczas tego, kiedy przerwałem to nagranie, szukałem jeszcze przez chwilę tego Malphite'a, bo liczyłem na to, że on się cofnie w tych krzakach. Znaczy jednak zobaczyłem tam Amumu i od razu postanowiłem uciekać, bo by mnie chyba zabił na strzała, jeśli chodzi o Q i tak dalej. Powróciłem do swojego lasu po prostu z łatwością farmić dalej swoją dżunglę z łatwością. Zauważyłem w sumie, że na swoim zegarku mam więcej niż połowę expa, czyli po dwóch kampach mniej więcej tak sobie wyliczyłem, że chyba zdobyłbym ósmy poziom. Jak widzicie, przystąpiłem do blue. Eliska ma to do siebie, że tak naprawdę zbytnio tej many nie potrzebuje, ponieważ, no nie oszukujmy się, klikamy R, to mamy 3 darmowe spele, bez możliwości jakiejś many i tak dalej. Więc to z łatwością możemy sobie używać i czyścić dżunglę jednocześnie z naszymi małymi stworkami. Mamy ósmy level, jesteśmy dosyć 70% zdrowia mniej więcej. Przystępuję do smoka. Jest równo 10. minuta, kiedy przystępuję do smoka. Co jest naprawdę dosyć ważne, ponieważ faza lane'owa się jeszcze nie zakończyła. Faza lane'owa nadal trwa, więc drobny buff, jeśli chodzi o Ocean Drake'a, który dostarcza nam 3% brakującego zdrowia przez 5 sekund, jest naprawdę spoko wynikiem. W tym momencie Amumu robi, no nie oszukujmy się, reda, ale widzicie, farma też co prawda 10 przewagi, ale ja w tym momencie zrobiłem naprawdę dużą presję na mapie. Zrobiłem smoka z łatwością. Momia akurat zmierzała w tą stronę, więc to trochę lucky, że tak to ujmę było. Ale szczerze mówiąc, no wiecie, o co chodzi.
W tym momencie bottom też się bił i w zasadzie, no nie oszukujmy się, jak Draven ma 4-2 czy tam 3-2, zabili enemy Thresha, to z łatwością jest po prostu zdajwowanie przeciwnika pod jego turetem. Tak się w ten sposób również dzieje, nawet Kokona nie musiałem trafiać, bo kliknąłem po prostu autoatak, zdobyłem asystę. Więc 3-1-4 w 10 minut 40 sekund. W tym samym momencie Mumia zgankowała w sumie mida, ale szczerze mówiąc bez jakiegoś szału. My w 11 minut zrobiliśmy first tureta i szczerze mówiąc, co mogę wam jeszcze powiedzieć? Jeśli chodzi o tą grę, składałem głównie AP, ponieważ widziałem, że na swoich stackach, które zaraz oczywiście kupię, w tym momencie jeszcze postanowiłem w ogóle skampić się na przeciwników, ponieważ jest taka zasada, że jak bottom na przykład schodzi od razu po zabójstwie, to po prostu na instancie idzie na linię, nie patrząc w ogóle na te krzaki. Tak w ten sposób postanowiłem zagrać, tylko widzicie, niestety nie udało się trafić Kokona i tak dalej. <laughs> Przez to Draven dostał hooka i musiał spalić summonerki, ale często to wychodzi, jeżeli kampimy tutaj jako assassin w tych krzakach. I szczerze mówiąc, czekamy i full kombujemy enemy AD carry. 100%, że działa, polecam wam to sprawdzać. W tym momencie w zasadzie trochę sobie mogę przeskipować, bo pamiętam tą grę dosyć dobrze, że tu się chyba teraz cofnąłem. A nie, przepraszam, jeszcze się nie cofnąłem. Zobaczcie, jaki manewr zrobiłem. Zamiast teraz wjeżdżać momentalnie w Kajsę, która mogłaby uciec, po prostu poczekałem w krzakach, żeby, wiecie, jej nie wystraszyć, można by tak powiedzieć. Ja myślałem na początku, że ona zmierza w tą stronę, ale tak się nie dzieje, po prostu fake recalluję i czekam, oczekuję, aż ona pójdzie dalej. To jest typowe silverowe zagranie, że bez supporta zostajecie pod enemy turretem. No i patrzcie, co się dzieje, ja po prostu hitnąłem sobie ją, żeby zdobyć Dark Seala. I dałem się zresetować Dravenowi, który już jest killing spree. Cofnąłem się, mniej więcej posiadam teraz chyba 2000 golda. Z tego co pamiętam, więc kupuję cały item do lasu. Oraz kupuję, no, Dark Seala, jak przed chwilą wspomniałem. Oraz stopwatcha, czyli wydałem mniej więcej 1250, 600, 350, no to ponad 2000. Miałem 2100 dokładnie. Także zmierzamy sobie z tym buildem właśnie teraz na... Mogę znowu kliknąć postać, zapominam o tym czasami. Przystępuję właśnie teraz do Reda. Jeśli chodzi o farmę, to Amumu nadal dalej prowadzi, ale jak widzicie, ja zrobiłem smoka. Mamy przewagę 2000 już nad naszymi wrogami. Zauważyłem, że tutaj Mumia podejmuje się tego. Podejmuje się Heralda, ale jak widzicie, mój feed akurat pomiędzy jej feedem.
No jest trochę różnica, nie powiem, że nie. I od razu po zabiciu z przeciwnika, czyli przeciwnego dżunglera, podjąłem się od razu z Dravenem Heralda. Dlaczego? Bo szczerze mówiąc przyzwyczaiłem się, że stary Herald pojawia się w 10 minucie i od razu znika. Natomiast tutaj mi Draven zapingował, że on jeszcze się zrespi chyba z jeden raz, więc przystąpiliśmy od razu do zraszowania go i liczyliśmy na to, że jeszcze możemy Heralda jeszcze jednego zabrać. I w tym momencie teraz padła taka zagwozdka i pytanie w mojej głowie, gdzie pójść z tym Heraldem? W to miejsce i zdobyć tak naprawdę jednego plate'a, który w zasadzie już się kończy, czy pójść na topa i spuszować cały turet? Szczerze mówiąc, możecie napisać w komentarzu, co byście się czego podjęli z tym Heraldem, ale moja decyzja była w zasadzie chyba słuszna, ponieważ zauważyłem, że i tak już plantingów, czy platingów, przepraszam, że źle mówię, nie zdążę już zabrać. Widzę momentalnie Irelię na midzie, przystępuję do zrobienia Heralda, w sensie wypuszczenia go na topa, lekkiemu spuszowaniu czy zobaczeniu, czy tu nie ma przeciwników i po prostu spuszowaniu całego tureta z Heraldem. Myślę, że to była spoko opcja, ponieważ tutaj by Herald hitnął i możliwe, że nawet by nie hitnął tej wieży i w zasadzie z łatwością byśmy Heralda oddali za darmo. A tak przynajmniej zaoszczędziliśmy trochę czasu. Zdobyłem co nieco golda, jeśli chodzi o Heralda oraz dodatkowo zniszczyliśmy turet, co było dosyć ważnym ogniwem. Teraz sobie możemy lekko przewinąć. Nie żeby coś jak lagi będą, to przepraszam. Przystąpiłem normalnie do po prostu blue. Jako iż niedługo smok się respi po raz kolejny, czy jest to Infernal, co jest mega przyzwoitą opcją dla nas. Postanowiłem po prostu zabić tutaj w tym momencie Kajsę, ponieważ jak widzieliście, byłem na Orakli, nie było absolutnie nigdzie wardów, co dawało mi w zasadzie free killa. Mamy 5-1 do 5-1-5, 5-1 do 5 chciałem powiedzieć. Moja drużyna w tym czasie, kiedy pingowałem, zrobiła Infernala. No i zmiana mapy standardowo. Swoją drogą mogę wam powiedzieć mniej więcej poradnik o smokach w tym sezonie, ponieważ kiedyś robiłem taki poradnik, ale był z małymi zasięgami, więc możemy się go właśnie, mogę wam go nagrać w presezonie, póki jeszcze jest. Moja drużyna tam się niefortunnie biła, co prawda pozabijali coś tam, ale szczerze mówiąc bardziej popadali. W tym momencie jak zauważyłem, że oni się serio biją, po prostu przystąpiłem do ataku. No i jak widzicie tutaj, co prawda Irelię udało się zabić z łatwością. Tak również i Thresh, szczerze mówiąc, problemem dla mnie nie był. Użyłem stopwatcha, którego Zakupiłem. No i jak widzicie, z łatwością Kajsa zostaje one-shotowana i zdobywam double killa? Nie, przepraszam, triple killa, bo w sumie... A nie, sorry, Ireli chyba ja nie zabiłem. Mamy w 16 minucie 7-1-6, jesteśmy warci 900 golda, w sensie 600 shutdowna plus 300, czyli łącznie 900. Mogę sobie czyścić lekko dżunglę bezproblemowo, wiem, że mumia się cofała, bo niedaleko tutaj były miniony, więc podejrzewałem, że się cofa. W sumie mamy teraz chyba w bazie 3000, albo nawet 2500, ale jako iż mnie ten żuk bardzo, <laughs> bardzo można powiedzieć bejtował, to postanowiłem, że go zrobię, żeby mieć te 100 golda więcej. Wyczyściłem mniej więcej wizję, postarałem się jakoś zrobić jeszcze na szybko drobnostki w mojej dżungli, żeby po prostu się respiła. Cofamy się do bazy. Przewinę wam to lekko szybciej. Kupujemy następujące itemy. Kupiliśmy Zonię, kupiliśmy książkę i kupiliśmy pinka. Szczerze mówiąc, chciałem na początku samym kupić Medjaję, żeby mieć po prostu dodatkową możliwość stakowania, ale szczerze mówiąc doszedłem do wniosku, że Medjaya jeszcze tyle mi nie dostarczy, ponieważ jestem nafidowany to tak. Ale szczerze mówiąc zawsze chciałem mieć taki gwarantowany damage, bo nigdy nie wiemy, czy Medjaję stracimy w danym momencie, czy też zyskamy. Więc postanowiłem, że po prostu złożę książkę, kupię pinka, no i w zasadzie tyle. Robiłem po kolei dżunglę w zasadzie bezproblemowo, nie patrząc, że moi tam umarli na bocie czy coś w tym stylu. Przystąpiłem po prostu do czyszczenia dalej dżungli na drabianiu farmy, bo jak widzicie 20 farmy w plecy to już jednak trochę boli, nie powiem, że nie. Nadrobiłem to w sposób taki, że zrobiłem górną dżunglę, puszowałem w zasadzie mida. Jak widzicie tutaj z Irelią non-stop szukałem fightu i jak widzicie udało mi się, no nie oszukujmy się, na 7-1-6 Boże, 7-1-6 Eliskę ciężko wygrać. Natomiast tutaj fartownie ona przeżyła, bo odfleszowała od moich tych pająków. Więc tak, szczerze mówiąc przez chwilę można powiedzieć tańczyliśmy. Jak widzicie na mapie, specjalnie dla was ją powiększyłem. Zaczęła ona tańcować w krzaku, jednocześnie prosząc o Amumu o pomoc. No ale jak widzicie, Amumu został złapany, a nie Irelia. No i został po prostu zone-shotowany przeze mnie. Mamy 8-1-6. Za chwilę powinniśmy właśnie tak, powinniśmy być warci 700 golda. I co? I z łatwością możemy teraz tak naprawdę kierować grę. Mamy 10 staków, więc postanowiłem, że jak najszybciej wyfarmię Wyfarmię książkę do Mejai, żeby mieć darmowe staki. Bo szczerze mówiąc, jeżeli mam 10 staków, to jestem po prostu pewny, że tą grę mogę kierować. Dlatego po prostu cofnąłem do bazy. Jak widzicie, w międzyczasie mogę wam pokazać, że mamy 288 AP, 16 staków Dark Harvesta w mniej niż 20 minut, co jest naprawdę spoko wynikiem. Moi zapingowali, jak i przeciwnicy. Przepraszam, to ja zapingowałem, że smok jest już niedługo. Jest 20 minuta, posiadam aktualnie dwa smoki, jeśli o to chodzi, czyli Clouda i, przepraszam, Ocean Smoka oraz Infernala. Jak widzicie, no tutaj Kajsa została zone-shotowana przypadkowo, ponieważ chciałem zrobić golemy, ale widziałem taką animację w tym miejscu, że ona po prostu hituje tego golema i się po prostu dowiedziałem, czy domyślałem, że ona po prostu to robi, więc została zone-shotowana. Jak widzicie, kupiłem sobie Mejaię i teraz przystąpiłem w zasadzie z tą książką, nie wiedziałem, co tak naprawdę zrobić, więc postanowiłem, że zrobię Banshee. Dlaczego? Ponieważ Irelia, Malphite, Thresh, Amumu, szczerze mówiąc, no to jest team comp pełnych CC-ków i tak dalej, stunów i licznych snare'ów i tak dalej. Więc postanowiłem, że po prostu podejmę się tego Banshee, ponieważ czasami może mi to uratować życie. A nie oszukujmy się, w tym etapie gry, 21 minuta 916, 1000 golda warty jestem, więc to naprawdę dużo dałoby przeciwnikom. No i szczerze mówiąc, to już jest do końca takie czyste farmienie i tak naprawdę oczekiwanie na jeden fight, więc pozwolę wam pokazać ten ostatni z ostatnich fightów w zasadzie. <clears throat> Czyli zobaczcie, co się tutaj stało dokładnie. I tą akcję powiem wam szczerze mówiąc, że dodałbym sobie do montażu, tylko pokażę wam siebie mniej więcej w tym miejscu. Jak widzicie, to jest istny chaos, jeśli chodzi o to, a ja cały czas miałem low HP i szczerze mówiąc uciekałem za wszelką cenę, aż nadeszła ta sytuacja. Aż nadeszła ta sytuacja. Patrzcie. Jeden opluty z Q, drugi z W zabity, <laughs> trzeci dobity z Q. I szczerze mówiąc, z łatwością zgarnąłem triple killa i mam 12 fragów i 8 asyst i jednego tylko zgona. Szczerze mówiąc, ja już czułem, że ta gierka powinna pójść na YouTube, więc szczerze mówiąc dlatego wam to nagrałem. Jak widzicie, farmę już nadrobiłem, tylko jestem o 1 CS do tyłu. 25 staków Mejai, co daje mi naprawdę możliwą przewagę. A jeśli chodzi o drużynowego golda, 6000? Tak, prawie że 6000 przewagi. W tym momencie, jak wszyscy nie żyją wraz z junglerem enemy, podejmuje się Nashora. Nawet samemu, bo Eliska ma to do siebie, że odpala W pasywę i sama sobie lifestealuje życie, więc z łatwością przystępujemy do Nashora. I swoją drogą śmieszne jest to, że 22 minuta, a ja już jestem tak nafidowany, jakbym był, nie wiem, w 40 minucie, co nie?
Także podejmujemy się Nashora, jak widzicie, 23 minuta. Sobie jeszcze poczyszczę dżunglę przeciwnika, żeby zawsze miał do tyłu. Swoją drogą nie wiem dlaczego, nie wiem, czy widzicie na minimapie, ale mam ikonkę Heralda i nie wiem, o co chodzi, nie? Tak w grze tak samo miałem. Cofamy się do bazy, kupujemy full itema, czyli Banshee. I kolejnym itemem w zasadzie zastanawiałem się nad tym, co tutaj złożyć. Albo Void Staffa, albo maskę w takim wypadku. Też dobrą, można powiedzieć, opcją byłoby Morello, natomiast szczerze mówiąc myślałem nad tym, że jestem już tak nafidowany, że po prostu potrzebuję zrobić damage, a nie być jakoś AP tankiem, coś w tym stylu, więc Rylaya tutaj odeszła, po części można powiedzieć Morello też odeszło. Postanowiłem po prostu, że pójdę w Void Staffa. Natomiast tego Void Staffa powiem wam szczerze mówiąc, że nie udało się wyfarmić. No wiadomo dlaczego, po prostu z łatwością mogliśmy to kierować. Przeciwnicy po prostu padali jak muchy, że tak to ujmę. Zrobiliśmy na szybkości z Sionem po prostu ich bazę, w tym momencie nasza drużyna się biła. Fakt faktem Draven zginął, ale oni zaczęli puszować bottom side. Co prawda my się <laughs> w śmiesznym miejscu tutaj schowaliśmy, ale jak widzicie, Kai'Sa w tym momencie była. Jeśli chodzi o to, o poziom tych zawodników, szczerze mówiąc nie był wielki. To słynny one shot. Ten poziom zawodników nie był jakoś obiecujący i szczerze mówiąc taki wielki, ponieważ graliśmy placementy na Westie, więc podejrzewałem, że grałem tutaj na goldy, silvery, może nie no, irony bez przesady. Ale szczerze mówiąc graliśmy tutaj głównie na goldy, ponieważ zawsze po, można powiedzieć, zawsze po sezonie twoje MMR-y wzrasta i wraz z tym możesz grać z goldami. Placementy mają to do siebie, że goldy grają z unrankedami, którzy w ogóle nie grali meczu. No i tak szczerze mówiąc w mniej niż 25 minut, bo poddali w 24:58, gierka została zakończona, także prezentuje się damage następująco. Chciałem wam jeszcze raz pokazać. Damage prezentuje się następująco: 25 tysięcy w 25 minut, w sumie 26 koła. Jest naprawdę spoko wynikiem. No i szczerze mówiąc dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnych materiałach. Standardowo możecie napisać w komentarzu, do jakiej postaci chcielibyście jeszcze poradnik. Także ja spadam, na razie, strzała.